Są pewne tematy, których nie warto poruszać pisząc z kobietami, jak na przykład: kotku, wróciłem właśnie z kliniki. Jestem w ciąży. A tak serio to wbrew pozorom wiele racjonalnych i na pozór logicznych dla nas tematów, zwykłych tematów, nie mają większego sensu, jeśli przytoczymy, bo albo nie usłyszymy i tak prawdy, albo pogorszymy tylko naszą sytuację z dziewczyną. W tym filmie dowiesz się o tematach do pisania czy zwykłej rozmowy, które warto pomijać, jeśli nie chcesz skończyć w wariatkowie lub siwymi włosami w wieku osiemnastu lat. Zapraszam do oglądania. Film ten ma charakter lekko humorystyczny, dlatego nie powtarzajcie tych przykładów jak jakąś mantrę przy rozpalonych świecach i narysowanym pentagramie na środku pokoju. Chociaż z drugiej strony, wiecie, każdy żart ma w sobie ziarnko prawdy. Pierwsze, nie proś, by zadecydowała, co dalej z waszą relacją. Często słyszę, jak faceci mówią dziewczynom coś na zasadzie: słuchaj, lubię wiedzieć, na czym stoję, chcesz się dalej spotykać ze mną, czy nie? Słodki Jezu. Aż na samą myśl o podobnym tekście dostaję rak odbytu. Zacznijmy w ogóle od tego, że kobieta nagle nie wypisze plusów i minusów waszej znajomości w swoim zeszyciku. I nie pomyśli też na zasadzie, hmm, no dobra, to... Mm, o, dobra, jest taki i taki, no to okej, podejmuję więc decyzję, że będę dzisiaj do niego więcej czuć. Brzmi to jak absurd, ale według mnie ten tekst właśnie jest absurdem. Skoro facet zadaje takie pytanie, to pewnie ma ku, te, ku temu pewnie też jakieś podstawy, czyli dziewczyna zaczęła pewnie przekładać spotkania, ochłodziła relacje i sam już nie wie, na czym ten gość stoi. Jednak werbalizowanie swoich obaw w niczym ci nie pomoże, bo po pierwsze, kobieta nie podejmuje decyzji odnośnie przyszłości relacji na podstawie plusów i minusów, tylko swoich emocji oraz uczuć. Po drugie, już sam ten tekst obniża naszą wartość, bo wykładamy się jej, jej jak na tacy, coś na zasadzie: słuchaj, już wiesz, że chcę się z tobą spotykać, teraz twoja kolej, powiedz mi co dalej. No to nie zadziała. Chyba że zaczęła nas olewać, by, bo my sami ją olewaliśmy. To jest jedyne odstępstwo od normy. Goście często myślą, że będą ultramęscy, jeśli pokażą dziewczynie, że nie lubią grać w gierki i nie pierdolą się w tańcu w swojej szczerości. Ups, efekt zwykle jest wtedy odwrotny. Taka forma szczerości tylko psuje, bo dajemy jej do świadomości, że teraz wszystko zależy od niej. Słuchajcie, kobieta powinna za nami szaleć, myśleć o nas, chcieć spędzać z nami czas. I jeśli ma obiekcje lub nic do nas nie czuje, żadną rozmową tego nie zmienimy, nawet ramą pseudo-alfy, który w gierki grać nie lubi. I powiem coś w tajemnicy. Kobiety lubią grać w gierki, nawet jeśli ci powiedzą, że jest inaczej. Podejmowanie się takich tematów M- jakby może mieć jedynie sens w poważniejszej relacji, gdy jesteście ze sobą dłużej, ale też nie w takiej formie, w której oddajemy jej sto procent decyzyjności nad waszą przyszłością. Nie pytaj, dlaczego zmieniła do was stosunek. Wszyscy na pewno tam byliśmy. Spotykaliśmy się, było miło, było zabawnie, myśleliśmy, że idzie nam dobrze, łapaliśmy motyle na łące, może nawet doszło do jakiegoś stosunku, aż któregoś dnia znikomy kontakt lub jego brak. I naturalnie będziemy tym zawiedzeni, zdziwieni i sfrustrowani, bo zainwestowaliśmy w relację czas i nie mamy z tego żadnego zwrotu. I tak jak w punkcie pierwszym, racjonalna i logiczna rozmowa na ten temat nic nie zmieni. Jeśli nic do was ta dziewczyna nie czuje, rozmową tego nie zmienicie. A jeśli to nie o uczucia chodzi, być może pojawił się jakiś inny, wróciła do byłego, ma jakieś zaburzenia albo chuj go wie, co urodziło się w jej głowie. I doświadczenie mnie nauczyło, że rozmowy na ten temat nic nie dają. W poważniejszej relacji ma to jeszcze jakiś sens, o ile darzy was jakimś uczuciem, a jej stosunek zmienił się przez coś, co wy możecie zmienić. W innym wypadku tylko zmarnujecie swój czas, energię i swoje nerwy. I tak już jest, moi kochani, że możecie zostać odrzuceni, bo na przykład jebało nam z ryja. Serio. Albo nie podobał się jej nasz zapach. Albo nagle zmieniła zdanie, bo cholera go wie. Albo chwaliliście się przed seksem, jacy to z was łóżkowe wataszki, bo myśleliście, że po stosunku daliście jej najlepsze igraszki w życiu, gdy w rzeczywistości laska miała z wami jedno z tych gorszych. Wejdźcie kiedyś do damskiego grona i zapytajcie dziewczyn, czy każdy koleś myśli, że jest najlepszym ogierem pod słońcem, a ona nigdy nie miała lepiej niż z nim. Powiedzą, że każdy praktycznie tak mówi, a w rzeczywistości jest zupełnie odwrotnie. Taki tam fenomen odnośnie naszego pindola i tego, co uważamy, że możemy z nim, nim wyczyniać. Wracając jednak do tematu. Najczęściej jednak dziewczyny wracają do byłego lub byliście tylko opcją zapasową. Taka już jest rzeczywistość, moi kochani. I dlatego tak bardzo bawi mnie romantyczna dusza tak wielu facetów, którzy zrobią wszystko dla tej jednej dziewczyny, żeby ją zainteresować, gdy one najczęściej wybierają sobie najlepszego kandydata spośród dziesiątek innych gości. A wystarczyłoby po prostu odwrócić rolę i wszystko stałoby się prostsze. Dlatego sprawdź moją ostatnią książkę o tym, czego pragną kobiety i czego nigdy w życiu nie powiedzą ci o sobie samych. Link do poradnika znajdziesz w opisie poniżej tego filmu lub po prostu pod adresem samiec alfa kropka p l łamane przez zakazany dziennik. Może i zakazany, ale nie dla ciebie. Nie okazuj frustracji, gdy odmawia ci spotkania. I posłuchaj mnie teraz, kurwa, uważnie. Jeśli dziewczyna jest nami zainteresowana, sama będzie chciała się z nami spotkać. Bum, to tyle, koniec, kropka. Wiem, że to wielce wkurwiające, gdy po raz kolejny kobieta odmawia nam spotkania. Jednak no ostre słowa, jakieś wygarnięcie, wbijanie szpil i tak dalej pokazuje jedynie twoją frustrację, a to tylko pogorszy całą sytuację, bo dziewczyna zobaczy, że wystarczy jedno jej słowo, a my przybiegniemy do niej na kolanach. I takim zachowaniem jeszcze bardziej będziemy psuć swój wizerunek w jej oczach.
Niektórzy sobie myślą, nie dam sobą, sobą pomiatać, dlatego napiszę jej, jaki prawdziwy twardziel ze mnie i co sobie myślę o jej zachowaniu. I taki wylew frustracji nic wam nie da, a jedynie rozbawi laskę, która pokaże pewnie później taką wiadomość swojej koleżance, by zrobić z was bekę. Serio, tak jest. Sam się czasami śmieję nieraz z dziewczynami, które gdy pokazują mi właśnie takie wiadomości. I tylko w skrajnych sytuacjach przysłowiowy opierdol może zadziałać, ale tylko wtedy, gdy już sporo was łączy w tym seks. Dlatego moja rada jest taka: jeśli odmówiła wam spotkania, nie pytajcie o kolejne. Ona doskonale wie, że wam odmówiła. Jeśli jest szczerze wami zainteresowana, zainteresowana, da wam alternatywę. A jeśli nie, będziecie tylko coraz bardziej pogarszać swoją sytuację ciągłym wypytywaniem o randkę. Nie pytaj, dlaczego nie chce się spotkać. Właściwie takie pytanie jest rozsądne i niczemu winne. Rozsądne, ale niepraktyczne. Po pierwsze, to nie twój interes. Po drugie, jeśli anulowała randkę, ale chce się spotkać, sama zaproponuje alternatywę. Po trzecie, jeśli sama tego nie zaproponowała, to i tak nie dowiesz się prawdy, a nawet jeśli, to i tak nic ci to nie da. W internecie możesz nawet znaleźć artykuły czy filmiki typu jak w elegancki sposób odmówić facetowi spotkania na randkę. I już w ogóle samo to pokazuje nam, że kobieta nie powie ci prawdy, tylko odmówi w taki sposób, żeby cię to nie zabolało. I to i tak kurwa dobrze, jeśli zrobi to w taki sposób, co jest rzadkością. Najczęściej po prostu albo przestanie ci odpisywać, albo będzie odpisywać jakby chciała, a nie mogła. Ja sam osobiście lubię, jeśli dziewczyna wali prosto z mostu, że nie jest zainteresowana i tyle. Krótko, na temat i po sprawie. Dlatego najlepsze, co możesz zrobić, gdy cię odmówi, to dalej kontynuować zwykłą rozmowę, poznawać się i odpuścić temat spotkania, jeśli stanęło na niczym. A jeśli nie okazuje nawet chęci do rozmowy, no to cóż. Serio, lepiej się szanować i zostawić tą znajomość w spokoju tak, jak jest. Bo jest szansa, że jeśli nie zaczniemy płaszczyć się przed nią, sama odezwie się do nas prędzej czy później. Ja to nazywam tak zwany efekt rykoszetu, czyli pisałem z dziewczyną, było fajnie, skończyło się, bo się skończyło, nie wiadomo dlaczego i ona na przykład odzywa się do mnie po miesiącu czy dwóch, jak gdyby nigdy nic i wtedy się spotykamy, boom i jesteśmy w grze. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapkę w górę oraz swoją subskrypcję. Bądź na bieżąco z każdym nowym materiałem wypuszczonym na moim kanale, klikając tą ikonkę poniżej. Ja i mój nowy kajdan żegnamy się z Wami. Trzymajcie się cieplutko, bez umówek, James, pozdro, piona. Puh.